Na pewno cieszymy się, że wróciliśmy do pracy. Myślę, że każdy z nas pracuje z przyjemnością. Nie jest to tylko nasza praca, ale przede wszystkim nasza pasja. Wszyscy przyjechali z pozytywnym nastawieniem, co widać na treningach. Bardzo są zawodnicy żądni wiedzy, chcą po prostu trenować.
Cieszę się, że już wróciliśmy, bo brakowało trochę tej koszykówki. Czy taka krótka przerwa? No nie aż taka krótka, bo to 7 maja do 27 lipca to dosyć sporo, tak? Także i tak musieliśmy coś robić, przygotowywać się. Mieliśmy program od trenera przygotowania od Artura Packa. Także coś robiliśmy, byliśmy aktywni i mówię, to nam troszkę pomogło, żeby dzisiaj ten pierwszy dzień troszkę łagodniej przejść.
Jeśli mógłbym porównywać to względem poprzednich lat, w szczególności zeszłego roku, wprawdzie ten zeszły rok był taki, powiedzmy w cudzysłowie, covidowy, no to zdecydowanie grupa jako całość wygląda lepiej. Tym samym no, determinuje to, że możemy troszeczkę inaczej ten plan treningowy układać, bo jednak w zeszłym roku musieliśmy bardziej chuchać i dmuchać na chłopaków. W tym roku jest o wiele lepiej niż w zeszłym i te treningi też mogą zupełnie inaczej wyglądać pod względem intensywności i objętości. Zapytałeś, jak to wyglądało. W pierwszej kolejności badania krwi. Pobieramy zawsze krew na samym początku, żeby sprawdzić pewne parametry, jak to wygląda, w jakich oni są stanie pod względem morfologii. W drugiej kolejności były testy na sali pod względem siły mięśniowej, pod względem wytrzymałości, pod względem sprawdzenia w ogóle, jak ich ciała wyglądają. I w trzeciej kolejności przyjechał do nas dr Sebastian Żabierek, który sprawdził nas pod względem ortopedycznym, więc tak naprawdę cały przekrój danych i badań, które mogliśmy tam przeanalizować. Jest to nam potrzebne do tego, żebyśmy mogli w sprawny sposób później zarządzać danymi rzeczami. Jeżeli jakiś zawodnik ma z czymś problem, deficyt czegoś, siły mięśniowej, wytrzymałości, zakresu ruchu, możemy to w fajny sposób monitorować i dawać jakieś zalecenia czy też ćwiczenia, które będą go, kolokwialnie mówiąc, wyciągały z tego. Więc to na pewno bardzo, bardzo wartościowy dzień i bardzo potrzebny dzień do tego, żebyśmy mogli właśnie to przeanalizować i wyciągnąć potrzebne wnioski, też po to, żeby po prostu jako oni indywidualnie, jako drużyna, żebyśmy stawali się lepsi.
Myślę, że to jest normalne, jeżeli chodzi o taki okres przygotowawczy do sezonu, więc akurat się nie dziwię, a też znam mniej więcej, jak to wygląda, jeżeli chodzi o trenera przygotowania fizycznego i trenera oczywiście Igora, więc to nie jest dla mnie niespodzianką i oczywiście wiadomo, że dobrze przepracowany ten okres pomoże nam potem w dobrych rezultatach w sezonie, więc jak najbardziej jestem gotowy do trenowania. Widzę, że chłopaki też przyjechali już z dobrym nastawieniem, więc tylko trenować i dobrze się bawić przy tym.
Dzisiaj spędziliśmy 6 godzin w treningu, także na pewno to jak na pierwszy raz jest bardzo dużo, jest ogrom taktyki, ogrom nowości. Mówię tutaj ja, czy James, czy Denzel, który nas dołączy. Mamy troszkę na pewno łatwiej, bo znamy ten system, ale mówię, no trzeba tutaj pomagać też innym, wdrożyć się w ten system i jest przed nami bardzo dużo pracy. Wszystko trzeba od podstaw zaczynać i budować.
Mamy miesiąc czasu, 5 tygodni. To jest chyba wystarczający też taki okres, żeby to wszystko gdzieś zafunkcjonowało do tego 1 września, do tego meczu o Superpuchar.
Mam nadzieję, że tak będzie, bo mówię, przyswojenie taktyki trenera Igora Milicicia jest <laughs> monotonne i dość, dość długie. No, też pamiętamy, ile nam zajęło to w zeszłym sezonie. Ale tak myślę, pod kątem fizycznym to jest na pewno wystarczające, bo tutaj też każdy z nas się przygotowywał podczas wakacji, także widać, że chłopaki coś robili, szczególnie też tutaj chłopaki ze Stanów. Więc uważam, że pod tym kątem na pewno będzie ok.
Po sezonie nie było leżenia na kanapie, tylko też była indywidualna praca u ciebie.
Tak, bo ja skończyłem później sezon niż Polska Liga, więc miałem dosłownie miesiąc i nie miałem czasu, tak jak powiedziałeś, właśnie na odpoczynek, więc od razu tam zacząłem sobie trenować indywidualnie, też rozmawiałem właśnie z trenerami tutaj, żeby wiedzieć mniej więcej, w jaką stronę tą pracę popracować, żeby tutaj przyjechać i już mniej więcej być, że tak powiem, gotowy też na te ćwiczenia, co będziemy tutaj wykonywali, więc powiedzmy, że robię dokładnie to samo, tylko więcej.